Boskiej Opatrzności, ponieważ to jest takie nasze ludzkie rozeznanie, do tego potrzebujemy jeszcze znaku Boskiej Opatrzności.
Arcybiskup Edward Profittlich, urodzony 11 września
A tym najistotniejszym znakiem Boskiej Opatrzności jest obudzenie kultu, czci.
w 1890 roku w Niemczech.
I im będzie więcej modlitwy zanoszonej do tegoż naszego sługi Bożego Józefa Marcina Natana, tym czytelniejszy będzie znak.
Tu jest jego konsekracja na biskupa w kościele świętego Piotra i Pawła w Tallinie w 1936 roku.
Więc jeżeli będą modlitwy i jeżeli jeszcze przy tych modlitwach ludzie będą stwierdzali, że właśnie to wstawiennictwo Józefa Marcina Natana przyszło z pomocą, okazało się skuteczne, no to to jest dla nas znak.
Dwa doktoraty zdobył w Krakowie. Był duszpasterzem dla Polonii w Hamburgu. Został aresztowany 26 czerwca w 1941 roku. Tego dnia aresztowano
Mamy więc tutaj dzisiaj i nie tylko dzisiaj, na tej naszej ziemi,
księży, 22 księży
ziemi morawskiej i śląskiej, mamy więc i za co, i za kogo Bogu dziękować.
kapucynów w Warszawie. Tego dnia wywieziono do Oświęcimia 12 kapłanów salezjanów połączonych z Żydami, żeby ich w potworny sposób zamordować, czterech z nich 27 czerwca 1941 roku.
Piękne duszpasterzowanie tutaj w parafii, w sąsiedniej parafii, bo tam ponad 30 lat był proboszczem i sam udzielał się duszpastersko.
Także to wszystko to jest przygotowany Holokaust kapłanów.
Była to parafia bardzo rozległa, budował kościoły dla swoich wiernych, którzy wtedy mieli ogromne problemy, żeby dotrzeć do kościoła parafialnego, chcąc im ułatwić właśnie to, żeby z tych duchowych dóbr, które Kościół ofiaruje, chociażby sakramentów świętych, mogli korzystać.
To jest arcybiskup Profittlich. Został zamęczony 22 lutego w 1942 roku w Tallinie. 22 lutego w 1945 roku w Dachau również zamęczono
Drugim takim kamieniem milowym to jest właśnie to miasteczko miłosierdzia, którego rozpoczął budowę.
księdza Ryszarda Henkersa, Pallotyna,
Nie było właściwie tutaj nic, było szczere pole i powstało piękne miasto liczące 36 pawilonów, ponad 2000 ludzi cierpiących, psychicznie chorych tutaj znalazło swoje miejsce, swój dom.
który w Branicach wspomagał biskupa Martina w ośrodku miłosierdzia. Sługo Boży, Edwardzie Profittlichu, wstawiaj się za nami, wstawiaj się za nami, za wszystkimi Polakami, za Niemcami.
11 tysięcy komiksów spłynęło do nas, na nasz adres, uporządkowane, zostały w 4 tomach tutaj przyniesione do tej świątyni, wyrażające wielkie wołanie o właśnie rozpoczęcie procesu.
Wstawiaj się za nami.